Witajcie w kolejnym rozważaniu koronawirusowym. Dzisiaj chciałbym się zastanowić nad takim tematem, który na pewno w trakcie, gdy niedziela się zbliża, nas wszystkich może przyjść do głowy. Mianowicie pytanie, dlaczego w zasadzie odwołujemy swoje nabożeństwa w niedzielę. Pojawia się dużo różnych pomysłów na ten temat. Może zacznę najpierw od tego, że chociaż szanuję władzę i chociaż uważam, że władza ma prawo nakazywać nam pewne rzeczy, to co do zasady uważam, że władza nie ma prawa nam nakazywać właśnie tego, czyli nie ma prawa nam mówić, czy mamy prawo, czy nie mamy prawa się spotykać. I rozumiem na przykład głosy z Białorusi. Ja tak się składa, że też się zaangażowałem w pewną rozmowę facebookową na Białorusi. Czy w Rosji gdzieś akurat nie zaangażowałem, ale też rozumiem tą logikę. Rozumiem, że chrześcijanie w tych krajach obawiają się takich rozporządzeń państwowych, które ograniczają ich prawa, które wywalczyli sobie naprawdę z wielkim trudem. A więc dlaczego odwołujemy, dlaczego ja zachęcałem do tego, żeby odwoływać nabożeństwa niedzielne? I myślę, że właśnie przede wszystkim nie dlatego, że każą nam tak nasze władze, ale przede wszystkim dlatego, że to jest po prostu, bym powiedział, co do istoty, realizacja najważniejszego przekazania, czyli miłości bliźniego jak siebie samego. Wierzę, że Bogu się to podoba, że to wyraża również miłość do Niego, kiedy troszczę się o człowieka, który jest obok mnie. I na dzień dzisiejszy po prostu nie wiem, czy jestem zarażony koronawirusem. Nie mogę tego zweryfikować, ale obawiam się tego. Uważam, że to jest coś bardzo szkodliwego dla braci i sióstr, z którymi mógłbym się spotkać. Dlatego nawet kiedy się z nimi widuję, a się czasami widuję, to nie podaję teraz ręki. Z miłości, nie dlatego, że nie lubię. Zachowuję jakiś rozsądny dystans. Znowu właśnie z miłości, a nie dlatego, że nie lubię. I uważam, że to jest coś właściwego i słusznego. No właśnie w tym momencie, w którym jesteśmy wszyscy. I dopiero później pojawiają się argumenty wtórne. Pojawiają się argumenty takie na przykład jak właśnie mądrość władz, bo wierzę, że polskie władze są mądre, że mniej prawdopodobne jest to, że jest tu jakiś wielki spisek, który chce nam odmówić prawa do zgromadzania się. Jestem pewien w zasadzie, że kiedy ten okres najgorętszy się zakończy, to będziemy mogli spokojnie się znów spotykać. Gdyby było inaczej, to bym na pewno nie zachęcał do tego, żeby się nie spotykać.
I ostatecznie myślę sobie, że właśnie jest to miłość do bliźniego. I zwróćmy uwagę, że tak samo było to wyrażone w Starym Testamencie, w prawach przeciwko zarazie, w trzeciej Mojżeszowej, 13 rozdział, 46 werset jest taki dobre Boże przykazanie, które mówi: samotnie mieszkać będzie osoba zarażona, jego mieszkanie będzie poza obozem. I to nie jest jakieś złe prawo, to jest prawo, które się streszcza właśnie w tym ważniejszym przykazaniu miłości bliźniego. A więc bądźmy po prostu rozsądni, bądźmy miłujący, bądźmy myślący w naszej miłości. To jest pierwszy raz w moim życiu, kiedy dobrowolnie rezygnuję z nabożeństwa. Jeszcze mi się to nie zdarzyło. Kilkakrotnie gdzieś w trakcie podróży, czy przez moją własną wyraźną chorobę nie poszedłem na nabożeństwo, ale wytrzymam. Wytrzymam więcej. Myślę sobie, że to jest dobre świadectwo dla ludzi wokół, którzy patrzą na nas, patrzą, czy szanujemy ich zdrowie, patrzą na to, czy stwarzamy dla nich zagrożenie. I chciałbym, żebyśmy byli dobrym świadectwem, żebyśmy pokazali, że mając nasze zasady, mając nasze wartości, troszczymy się również o nich, żeby nie przekazywać potencjalnie oczywiście tego wirusa sobie nawzajem i żeby też dla nich nie stwarzać zagrożenia. Tyle w tym temacie. Pewnie to nie rozwiąże wszystkich problemów, ale tak na to właśnie patrzę. Do zobaczenia, do jutra.